Przyszła mi ochota na polędwiczki podsuszane. Żeby nie było nudno, w sześciu smakach. Oczyszczam i wszystkie przyprawiam. Na początek sól i pieprz. Mam ich trzy kilogramy. Soli zwykłej i peklującej daję około sześćdziesiąt gramów razem. I dwie łyżeczki pieprzu. Jedną taką zostawię, a do pozostałych dodaję różne przyprawy. Papryka ostra, tymianek, kmin rzymski, curry, cząber. Każdą sztukę pakuję osobno. Po pięciu dniach rozpakowuję, wieszam na hakach do wysuszenia. Umieszczam w wędzarni, rozgrzewam i wędzę. sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. W najgrubszą wbijam termometr. Zrębka, którą używam, to buk i śliwa, mieszanina pół na pół. Po dwóch godzinach termometr w mięsie wskazuje czterdzieści pięć stopni. Przestaję wędzić i ustawiam osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza.
Po godzinie zwiększam na dziewięćdziesiąt pięć stopni. I tak utrzymuję, aż w polędwiczkach będzie temperatura sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem stopni Celsjusza. Wtedy koniec. Można już jeść lub podsuszyć przez kilka dni. Tutaj mam dwie różne. Może być tyle smaków, ile macie przypraw, ile macie pomysłów. Ja każdą przyprawiłem inaczej. Już są podsuszone oczywiście, bo wykonałem je przed świętami, trochę na święta się zjadło. Nie było kiedy w czasie okresu świątecznego dokręcić. Ale ja uwielbiam podsuszane wędliny, więc to mi naprawdę nie przeszkadza. Przekroimy, nawet chyba wolę takie. Przekroimy, zobaczymy, jak to wygląda w środku. W każdym bądź razie każda polędwiczka osobno zapakowana, w inny sposób przyprawiona, wędzona i podpiekana w wędzarni do temperatury w środku no, co najmniej sześćdziesiąt pięć, ale wskazane sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem stopni, po to, żeby wszelkie błędy pomiaru termometrów mieć z głowy, no i mieć pewność, że to, co jest w środku, jest termicznie przetworzone. Ale oczywiście takie mięsko można też robić jako mięsko surowe, jako mięsko dojrzewające, zimno wędzone, ale to już zupełnie inna historia. Tutaj mamy wędzone na gorąco i podpiekane w wędzarni. Tak to wygląda po podsuszeniu. O, już tydzień czasu wiszą w spiżarni. Zajrzyjmy do środka. Mm. Pięknie wędzonką pachnie. Idealny przekrój. Polędwiczka, chudziutkie mięsko.
Hmm. Najbardziej plastyczne wyglądało, jednak w środku też jest bardzo kruche. Mimo że sporo wilgotności jest, ale to jeszcze jest bardziej kwestia dość wysokiej obróbki termicznej. No ale to jest dobre. Po strukturze jest naprawdę, wygląda na dość wilgotne mięsko, ale po ukrojeniu, jak było widać, kruche rozpada się wręcz w ustach. Nie wiem, czy dobrze tutaj kamera to wyostrzyła. Ach, uwielbiam takie przekąski. Pokroić tego na jakiś półmisek. Nawet jeżeli pokroimy tylko samą polędwiczkę, to każda z nich będzie miała trochę inny wygląd, bo ta jest chyba bez przypraw w ogóle. Tutaj mam prawdopodobnie tymianek, tak. Po zapachu wyraźnie czuć. Za każdym razem inny smak, inny aromat i mimo że na jednym talerzu wydawałoby się, że leży taka sama wędlina, to jednak jest to coś innego. Poza tym jest to sposób na to, żeby dzisiaj wykonać klasyczne. Ale jeżeli lubicie polędwiczki i macie ochotę, żeby je jeść często, to następnym razem zróbcie paprykowe, następnym razem czosnkowe, następnym razem właśnie obtoczone w tymianku, po to, żeby mieć różnorodność. Jak się podobało, zapraszam na kolejne odcinki. Poproszę o łapki w górę, o subskrypcję, udostępnianie, polecanie innym. Ja jeszcze przekroję, żeby pokazać, jak ta druga wygląda w środku, no ale się nie powinna w sposób wyraźny różnić. Smacznego Wam życzę. Na razie. Miałem się już nie odzywać, ale ten tymiankowy aromat i smak jest naprawdę zarąbisty.
Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.